Siemanko, witam Was w poniedziałek na piwnej recenzji i dzisiaj opowiem Wam o moim zdaniu odnośnie bet. Czyli czegoś, co dostajemy teoretycznie za darmo przed premierą gry w formie otwartej bądź zamkniętej. Ja pamiętam, że moją pierwszą betą była beta, którą właśnie włączyłem w tle, czyli beta Battlefielda Bad Company 2. Beta, którą strasznie czekałem, beta, która zaowocowała tym, że kupiłem tą grę. Beta pod wieloma względami wyjątkowa i jedna z tych, gdzie spędziłem naprawdę najwięcej czasu. Choć na pewno deklasuję ją demo Battlefielda 2, bo w demo Battlefielda 2 grałem miesiąc czasu dzień w dzień. A więc to była jedna mapa multiplayerowa, w multiplayerze się grało, była masakra. Później oczywiście po tej becie było u mnie Battlefield 3 beta i Battlefield 4 beta. Hardline też, ale Hardline to już jest druga grupa dla mnie bet, która nie sprzedała mi gry. W tej kategorii mogę zaliczyć na przykład betę Destiny, Evolve, The Division ostatnią, Hardline'a właśnie i Rainbow Six Siege. Te bety nie sprzedały mi gry. I z drugiej strony wśród bet, które właśnie sprzedały mi grę, bądź upewniły mnie bardziej w zakupie, to jest beta Battleborna i beta Battlefronta. O ile pierwsza ta gra jest w wielu rankingach jak uznawana za najlepszą na konsoli PlayStation 4, o tyle druga ma bardzo skrajne opinie. Natomiast dla mnie jest mega przyjemną produkcją. Ma swoje wady, ale przyjemnie się tam strzela. I tak naprawdę wiele osób twierdzi kategorycznie, że bety nie wolno oceniać, że beta nic nam nie mówi, że w żaden sposób nie powinniśmy dokonywać swoich decyzji zakupowych na podstawie bety, co jest śmieszne i nieprawdziwe moim zdaniem, dlatego że ja osobiście spokojnie na podstawie bety oceniam gry.
Po części to, czego się spodziewam z ocen gry, raczej się sprawdza, bądź jeżeli nie sprawdzają się do końca oceny, które bym przewidywał, to na pewno przynajmniej w jednym z tych przypadków, czyli w przypadku Destiny, pokrywa się to z moimi odczuciami już w pełnej wersji, bo dostałem ostatnio od kumpla pełną wersję Destiny i zacząłem dokładnie to samo, co miałem w becie. Dokładnie tak samo się zaczyna i dokładnie zupełny brak emocji gdzieś się pojawia. Także spokojnie na podstawie bety moim zdaniem możemy oceniać przyjemność z grania. Oczywiście mogą występować w becie błędy, glitche i tym podobne rzeczy, natomiast aby ocenić to, czy grę powinniśmy kupować, po prostu należy to filtrować. Jest to moim zdaniem stuprocentowo zrozumiałe, że takie jakieś błędy techniczne możemy się ich spodziewać i powinniśmy je pomijać, oceniając grę, ale przyjemność z grania spokojnie możemy wywnioskować i postawić na tak lub nie w wyborze zakupowym. Poza błędami technicznymi bety pozwalają nam ocenić powiedzmy błędy projektowe, czyli coś, co nam się właśnie nie podoba, co nie będzie sprawiało nam przyjemności. Dla mnie osobiście, mówiąc o Evolve, nudy. Ta beta była nudna i gra w ocenie różnych osób była również nudna, na przykład bo była za ciemna. Nieważne, nie będę się w to wdrażał, bo nie grałem w beta, powiecie, że nie grałem w pełną wersję, powiecie, że się wymądrzam w tym kwestii. Destiny. Sposób prowadzenia fabuły. Teraz jak gram w podstawkę, zupełnie mnie nie wciąga i jest to jakieś takie na odwal się. The Division, sposób strzelania. Nie podchodzi mi sposób strzelania i walki z wrogami. Zupełnie, o ile taki rodzaj walki zupełnie mi nie przeszkadzał w Borderlandsach, bo jest to system zbliżony, o tyle w The Division. No i Hardline dla mnie to jest gra nie dla mnie ze względu na to, że tak naprawdę ja to odbieram i wiele ludzi później, po premierze, odbiera tę grę jako po prostu nakładka na BF4, Battlefield 4. Tego spokojnie na podstawie bety możemy sobie ocenić, jak ten przyszły produkt będzie wyglądał.
Ciekawe jest to, chociaż może nie tyle ciekawe, co zrozumiałe i może trochę zaskakujące mimo wszystko, to, że bety są popularniejsze od dem. Przynajmniej mi się tak wydaje. Nie dotarłem niestety do badań, ale byłbym w stanie, gdyby ktoś w towarzystwie postawił tezę, że bety są popularniejsze od dem, byłbym w stanie się z tym zgodzić, między innymi dlatego, że bety są czasowe, tylko przed premierą teoretycznie możemy w nie zagrać, więc później nie możemy tego zrobić, więc tym bardziej chcemy skorzystać z tej bety. No i do tego dochodzi hype, czyli fakt, że teraz w tej chwili wszyscy o tym gadają, więc ja też chcę skorzystać, tym bardziej, że jest to teoretycznie darmowe, jeżeli mówimy o otwartej becie. Gorzej z zamkniętymi, ale zamknięte bety też można w jakiś sposób obchodzić, między innymi zamawiając i anulując preordera, bądź często nawet do zamkniętych bet pojawiają się kody, na przykład na stronie Razera, czyli producenta akcesoriów dla graczy. Większość tych przypadków bet to są bety produkcji multiplayerowych. Jest to w pełni zrozumiałe. Natomiast gorzej, kiedy dostajemy betę singla teoretycznie. I teraz niedawno była beta singla, tak ją odbieram, chociaż niestety nie uczestniczyłem, beta Hitmana, która miała testować tak naprawdę bardziej swoiste leaderboardsy, czyli to łączenie z przyjaciółmi i porównywanie wyników. I o ile na pewno jest to dobra rzecz, bo przed premierą sprawdzić grę jest fajnie, co prawda ta beta była zamknięta, więc tak sprawdzić po zamówieniu jako nagrodę po preorderze średnio, ale gdyby to była otwarta, to jak najbardziej dobra rzecz. A dwa, mimo to, że dobra, to tak się ja to kogoś tu gryzie. Singiel, betę, po cholerę. Także tak się to gryzie z ideą samej bety jakby. Także dwojakie uczucia są tutaj, pojawiają się. No ale chcieli, to mają i dobrze, że jest, bo Zanikanie dem jako takich strasznie mnie smuci. Smuci mnie to, że nie mogę sobie sprawdzić w dowolnej chwili danej produkcji. Oczywiście są różnego rodzaju możliwości sprawdzenia gier po premierze, jak na przykład darmowa godzina na PlayStation 4 bodajże. Tak się to chyba nazywa. Próbna godzina, coś takiego, jak różne abonamenty, jak Origin. Tych możliwości jest. Oczywiście są możliwości nieoficjalne, jak jakieś piracenie gier, co mi też się zdarzało, ale to jest akurat słabe i szkoda tego, bo ogólnie bety są dobre i chciałbym, żeby bety były nawet do wszystkich gier, nawet do tych singli, mimo że teoretycznie jest to gryzące się z sobą, to dobrze, żeby to było przed premierą. Czemu nie? Chcę spróbować gry, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Może to być ucięte, może to być ograniczone czasowo, ale chcę mieć możliwość sprawdzenia tego. Póki co, patrząc na rynek ogólnie, najlepiej w kategorii dem ilościowo nadal wychodzi Nintendo, bo pojawia się dużo dem na przykład na 3DS-a. Mieliśmy demo Monster Huntera 4, mieliśmy demo Bravely Default, mieliśmy dema innych produkcji, które niedawno wychodziły, także tam nadal coś tam się dzieje w tym temacie i dobrze. Ale tak naprawdę bety są dobre. Bety są dobre, bet sobie życzę, ale bety to dema, a dema nie ma. Taka myśl na koniec, <laughs> zrymowana. Dobra, a może wy powiecie mi, bo ja przedstawiłem swoją betę, jaka była moja pierwsza beta, a jaka była wasza pierwsza beta i czy też u was wyzwoliła chęć zakupu, czy was właśnie zniechęciła. Także tyle. Bardzo ciekawe bety, pamiętam, bardzo ciekawe bety, które zajarały mnie do gier free-to-playów. To była beta Hawkena i beta Mech Warrior Online. Bardzo fajne produkty. Co prawda w Hawkena później dużo nie grałem, ale sprawdziłem po premierze. To tak po prostu chciałem wspomnieć, że to ciekawe produkcje były. Hawken to właściwie to się powinno mówić. Dobra, to tyle się trzymajcie w poniedziałek. Jak zawsze u mnie coś luźnego. Do posłuchania. Na razie.